Biorę pana pod rękę.
Tak, możesz go zaresztować. Admin Ferb zwolnił mnie z frakcji X D. <laughs> Żadnej nie byłem.
A ogarnięte masz badania?
Młody, chodź tu.
Ej, boli cię to? Ej, a co to za metagaming?
Ej, no możesz, kurwa, pomóc?
Ej, co to za metagaming, że ty ten po prostu...
Mordo, chodź Suchy jakieś
Co się tu dzieje?
Typu mnie związał, wcześniej mnie rozstrzelał.
jeszcze, bo mam więcej tego.
Dlaczego? Dlaczego pan Fibowiec jest zakuty?
Ja muszę kompa zaraz, zaraz, zaraz.
Nie. Wiem, wiem, znowu. To jest Blues, co nie? Czy mi się wydaje?
Mhm, mhm, blues, blues.
To jest Blues na pewno? Nie, Ballas, Ballasów szukamy.
No,
Jeszcze raz. Napiszę ci, żebyś mi po prostu napisał imię.
No
Dobra, z drugiej, to na drugą bramę, bo tam kogoś widziałem. Przepraszam! Przepraszam, przepraszam, proszę pana. Mamy tutaj paczuszkę do Raxona McCoya.
No. Rakson?
Nie ma.
Nie ma.
Nie ma go. To można go ją gdzieś przekazać, bo jakby ogólnie z tą paczką jest taki trochę problem, że tak powiem.
Została ona...
Nie została ona zatwierdzona, że tak powiem, dlatego potrzebujemy osoby, która zamawiała. E, tutaj z tego co widzimy, to waciki są jakieś.
Proszę powiedzieć jeszcze raz, kto
Raxon McCoy, proszę pana.
Jaką paczką?
Do Raxona McCoya mamy paczuszkę.
Raxon kurwa McCoy.
Ja
Dobra, ja odbiorę, ja odbiorę.
Ale proszę pana, tu problem jest taki, że za tą paczuszkę tak, jest dwuprocentowa opłata, dlatego że tutaj kolega zakupywał e, waciki.
Dobra, kurwa! Wypierdalaj stąd!
Nie, proszę pana, za mało nam płacą, żebyśmy mieli amunicję do broni.
Proszę zmienić pracę.
O Boże, to będzie ciężka paczka, mówię ci.
Już widać oczy! I to wszystko za darmo!
Tutaj.
No.
Pokaż twarz.
Ale będę sobie stół do ping-ponga zamawiał.